Chcesz usłyszeć najbardziej wkurzający dźwięk?
Jaka kurwa nisza?
Chłopaki.
Kolega pisze, że mają trzy K W N-ki.
Ty jak trzy K W N-ki. Chyba oceny osobistej.
Ile czołgów się zmieści na jednym blacie?
Atakujemy.
Aha, to taka taktyka.
No atakujemy, zajmujemy dogodne pozycje i prowadzimy kontratak na wszystkich flankach.
Chyba ginę, kurwa.
O nie! Chyba komuś dom zniszczyłem.
What? What the fuck?
Atakują!
Pomóżcie mi, idioci pierdoleni!
Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki.
Kurwa, przeżyłem to!
O, o, słyszałem.
Moje
Kurwa jedźcie, przecież oni nas skapują!
Nie no, spokojnie, to jest nisza.
Po co wy tam jesteście, jak nic nie robicie?
We're moving too fast, it's not that fucking easy! Come on, boys, stay on! Carter, when I say back up, you back up, left stick. All right, all right! Bible, stand by, I'll call the shot. Roger, roger! Now! Forward!
Leno, koleno, kurwa!
Wygraliśmy!